Cześć, z tej strony Feni. W dzisiejszym odcinku poruszymy znów temat waszych strasznych historii. Nie zapomnijcie zostawić lajka i suba oraz napisać waszą straszną historię w komentarzu. A teraz życzę wam miłego oglądania. Zanim zacznę opowiadać tą straszną historię, zostawcie 100 lajków, wtedy odblokujecie kolejny film na tym kanale. W sensie zacznę go nagrywać, więc w sumie możecie pod tym filmem pisać swoje straszne historie, to jeśli wbijecie 100 lajków, to może waszą historię umieszczę w kolejnym materiale. A teraz już wam nie przeszkadzam i życzę wam miłego słuchania tej strasznej historii. Kiedyś, jak grałem w Brookhaven, około 20 godziny, to nagle dołączył do mnie jakiś dziwny gracz. Nie pamiętam nazwy. I on miał takiego mega czarnego skina. Minutę po tym, jak dołączył, niebo zrobiło się czerwone i wszyscy z serwera przyczepiali się do niego. Do jednego miejsca, na spawnie, a potem wywalało nas poza mapę. Nie dało się postawić domu, ani zrespić pojazdów. Nagle ten gracz zaprosił mnie do znajomych i mojego kolegę też, ale go nie zaakceptowaliśmy. Postanowiliśmy wejść na inną grę i zobaczyliśmy, że mamy tego gracza w znajomych. Po chwili wylogowało mnie z Robloxa i gdy próbowałem się zalogować, to się nie dało. Mojej call też nie wylogowało i zobaczyła, że pisze, że jestem aktywna, a nie byłam. Następnego dnia udało mi się zalogować i szybko zmieniłam hasło. Już nie mieliśmy tego gracza w znajomych, ale miałam innego skina i pisało, że grałam w Murder Mystery 2 i Adopt Me, a nie grałam. Jak myślicie, ta historia jest prawdziwa czy nie? Pamiętajcie też sobie lajkować swoje historie, która jest najlepsza. Czyli na przykład ktoś napisze komentarz i spodoba wam się ta historia, to dajcie mu łapkę w górę, przez to jest większa szansa, że będzie on w następnym odcinku. A teraz wystarczy, że napiszcie w komentarzu swoją historię, a może wy traficie do kolejnego odcinka. Także piszcie swoje historie w komentarzu. Zawsze te straszne historie uważałem za brednie, ale po tym mam inne zdanie. To było jakoś rok, dwa temu. Nie pamiętam. Pamiętam tylko, że to był grudzień. Miałem zbanowane konto, więc założyłem drugie. Nazwałem się Nice Guy. Zapamiętajcie to, bo nazwa będzie miała kluczową rolę. Zobaczyłem jedną grę. Grało w nią 0 osób, ale miniaturka była obiecująca. Nie pamiętam nazwy tej gry, ale był tam gościu z jakimś karabinem w ręku. Mimo że koledzy byli niechętni, zagraliśmy w to.
Po wejściu do gry ukazał nam się jumpscare i przeniósł nas do innej gry. Nie mogliśmy z niej wyjść. Ta druga gra mnie zdziwiła. Ta gra była dopracowana. Z tego co pamiętam, byliśmy w klatkach. Tło wyglądało jak piekło. Nie opiszę tego do końca, ale tam było dużo czarnego z czerwonymi szparami. Jednak każdy z nas zwrócił uwagę na wielkiego czerwonego gościa. Miał czerwoną głowę i ręce, a brzuch i nogi miał czarne. Miał też tą twarz zrobioną przez hakera. Tak przynajmniej wyglądała. Wszystkie części się jedna po drugiej powiększały i pomniejszały. Był on ogromny i trzymał w rękach taki banhammer, ten typowy szaro-niebieski. Próbowaliśmy wyjść, ale nas cofało. Niczym podczas zhakowania MeepCity przez Tubersa. W wielkim szoku zapomnieliśmy o Alt F4, więc nie mogliśmy wyjść. Zobaczyliśmy na tabie osobę o nazwie Evil Guy, co było totalnym przeciwieństwem do mojej aktualnej nazwy. Tego wielkiego, czerwonego gościa będę właśnie nazywać, czyli Evil Guy. Evil Guy napisał do nas: Do you want play game? Kiedy mój kolega odpowiedział no, to dostał wiadomość, że jest skikowany, a potem zobaczył, że jest zbanowany na zawsze bez możliwości komunikacji z supportem Robloxa. Evil Guy napisał do nas: If you don't want to play game, I will ban your account. Czy jakoś tak, nie pamiętam do końca. I will ask you a question. You have 3 lives. If you answer incorrectly, you will lose them. Once you lose all 3 lives, you will be banned. Good luck. Nie mówię czego, nie mówię dokładnie, bo nie pamiętam. Po chwili straciłem 2 życia, a mój kolega jedno. Po zadawaniu coraz to cięższych pytań. Przypomnieliśmy sobie o Alt F4. Po wyjściu z gry zobaczyłem go w znajomych. Napisał Alt F4? Hach. I see you, little boy. Look behind you. Gdy się odwróciłem, nic nie zauważyłem, mimo że był dzień. Po popatrzeniu znowu na komputer zobaczyłem, że moje konto zostało zbanowane. Został tylko mój kolega, który po krótkiej rozmowie z Evil Guy znikąd zaczęło go dołączyć do gry. Tam spotkał się z nim twarzą w twarz. Po czasie pokazano mi, że mnie odbanowano. Dołączyłem znowu do gry i spotkałem się z tym gościem. Jak ja miałem skina Bacona.
To on miał całego czarnego, tylko bez tych włosów. Uznałem, że trzeba z nim pogadać. Po dyskusji wywaliło nas z gry. Do końca tamtego dnia nie graliśmy w Robloxa. Następnego dnia było ok. Ja nie byłem zbanowany, kolega też nie, a moje konto Nice Guy zostało usunięte z niewiadomych powodów. Dziwne było to też, że moi koledzy nie mieli tej gry w Continue. Nie było też żadnego konta Evil Guy. Uznałem to za sen, jednak moi koledzy też to pamiętali, mimo że opowiadaliśmy innym i nie wierzyli nam. My jednak wiemy swoje. Nauczyłem się wtedy jednego. Nigdy nie rób kont z nazwami tego typu. Dzięki za przeczytanie. A ja dziękuję za tą historię. A teraz wy, widzowie, możecie napisać w komentarzu, czy ta historia jest według was prawdziwa, czy jednak fejkowa. Jak na moje, może być tutaj jakaś prawda, ale czy do końca? Nie wiem. To już do waszej dyspozycji. Napiszcie to w komentarzu i koniecznie zostawcie lajka i subika. Lecimy z kolejną historią. Grałem z przyjaciółką w Murder Mystery 2. Raz trafiło nam się, że ona była szeryfem, a ja murderem. Ale coś się stało. Nie mogłam się ruszać w ogóle. Ale później już mogłam, ale nie byłam już murderem. A to była cały czas ta sama mapa. Moja przyjaciółka powiedziała, że ktoś ją zabiła. I ona się odradza cały czas. Jakiś typ nie mogła się ruszać. I to było dziwne. Ale no okej. Poszłam, napisałam. Ej, to niemiłe, oddaj murdera mi. A ją zostaw w spokoju, bo cię zgłoszę. To było dziwne, że odpisał mi tak. Mogę robić co chcę. Ale to było dziwne. Wywaliło mnie z gry i w ogóle, ale moja przyjaciółka do mnie dzwoniła i powiedziała, że laptop jest zepsuty. Od tamtej pory gramy w Murder Mystery 5 na 5 albo 1 v 1. Historia jest prawdziwa. Polubcie pliska. Niestety nikt ci nie polubił tej historii, dlatego ją wziąłem do odcinka, ale trochę się ciężko czytało, więc następnym razem takich historii nie będę brał, które się ciężko czyta i nie są dobrze napisane, więc widzowie, piszcie tak te historie, żebym mógł je przeczytać z sensem, bo ta historia nie miała sensu, raczej możliwe, że jest prawdziwa, ale trochę jest dziwnie napisana, ale wziąłem ją tak po prostu, bo mi aż się ciebie szkoda zrobiło, jak zobaczyłem, że nikt nie zostawił ci lajka pod komentarzem. Ale dobra, lecimy z kolejną historią.
A więc tak, grałem 4 dni temu w Pet Simulator 99. Miałem własny priv. Grałem z kolegą, który przyszedł do mnie na noc. Moja mama i tata byli w pracy. Podobnie mojego kolegi. Graliśmy, aż w końcu dołączył do nas gracz o niku Nelopi76. Ja z kolegą się przestraszyliśmy, bo priv był tylko dla mnie i kolegi i nikogo więcej. Napisał, że chce jakiegoś peta. Dałem mu, on powiedział, że nas zna. My się śmieliśmy z kolegą, aż po chwili napisaliśmy, że podał adres, a on napisał mój adres i się przeraziliśmy. Napisał, że jest przy drzwiach. My się schowaliśmy w szafie. Po chwili on zaczął latać po mapie. Wywaliło nas. Dostaliśmy error 001. Ja z kolegą się przeraziliśmy w szafie. Były dwa koce, taśma dwustronna i paczka chipsów, które sam wcześniej włożyłem. Zrobiliśmy małą bazę. Tak nam było bezpiecznie. A w szafie baza z kocy i taśmy. Po chwili ktoś inny wszedł na serwer. Miał nick chyba FE4WQR. I dostaliśmy bana na jeden dzień. Potem nie wiem, co się stało, ale przyjechał mój tata i było wszystko dobrze. Jak myślicie, ta historia jest prawdziwa, czy nie? Koniecznie napiszcie też w komentarzu. I to by było tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Piszcie swoje własne historie w komentarzu. Pamiętajcie polubiać inne historie, albo zróbcie taką historię fajną, że będziecie mieli dużo lajków, przez to macie na pewno większą szansę pojawić się w odcinku. A zostawcie 100 lajków, to biorę się do nagrywania kolejnego odcinka, być może właśnie ze strasznej historii, raczej na 90% tak, więc myślę, że kolejny odcinek może wy się w nim znajdziecie. To by było na tyle, siemanko.